Po przyjęciu komunii wróciłam na miejsce i zaczęłam się modlić.
A mi asiento y en aquel momento este, yo estaba empezando a rezar, a encontrarme, querer concentrarme en mi comunión.
Chciałam skupić się na sakramencie.
Y Jesús, Jesús dijo, escucha.
Wtedy Jezus rzekł: słuchaj.
Y de pronto la señora que estaba delante mío empezó a rezar, pero eh, yo escuchaba, ella no estaba rezando en voz alta, pero el Señor me permitía escuchar la oración de ella.
Kobieta obok mnie zaczęła się modlić. Nie na głos, ale Pan pozwolił mi słyszeć jej modlitwę.
Y ella
Mówiła:
decía, Señor, ayúdame porque ya es fin de mes, no tengo dinero, tengo que pagar los colegios de los chicos, tengo que pagar la renta, eh, no tengo para pagar el coche, y ayúdame porque mi marido toma mucho y es muy borracho y quiero que de una vez deje de tomar.
Panie, pomóż, bo jest koniec miesiąca, a nie mam pieniędzy. Muszę zapłacić za szkołę dzieci, opłacić czynsz, nie mam na samochód. I pomóż mi, bo mój mąż dużo pije. Niech wreszcie przestanie.
Y por favor ayúdame porque la vecina que me molesta tanto que se mude de una vez de casa.
Niech sąsiadka, która bardzo mi dokucza, w końcu się wyprowadzi.
Y así, pedir, pedir, pedir.
Prośby, prośby, prośby.
Y el Señor, y de pronto el, el monseñor dijo, oremos.
Gdy biskup powiedział, módlmy się, Jezus rzekł, widzisz?
Y Jesús dijo, ya ves, ni una sola vez me ha dicho que me ama.
Ani razu nie powiedziała, że mnie kocha.
Ni una sola vez ha agradecido el yo haber bajado a ella para subirla, el haber descendido yo de mi divinidad para levantarla en su humanidad hacia mí y poder hacernos uno solo.
Nie podziękowała, że zniżyłem się do niej, aby ją wywyższyć, do mego nieba i uczynić z nas jedno. Nie podziękowała, że zniżyłem się do niej, aby ją wywyższyć do mego nieba i uczynić z nas jedno.
Ni una sola vez.
Ani razu, tylko prosiła i prosiła, nie chciała ze mną rozmawiać.
Solo ha pedido, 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 pero no me ha dicho nada. Y yo soy el mendigo del amor.
Ja jestem żebrakiem miłości, żebrzę o waszą miłość.
Yo soy, yo mendigo amor de ustedes. Yo necesito que ustedes me digan que me aman.
Pragnę słyszeć, że mnie kochacie, potrzebuję waszej miłości.
Necesito del amor de ustedes.
Chcę jednoczyć się z wami, chcę, byście mnie kochali.
Quiero hacerme uno con ustedes, pero quiero que me amen. Yo no quiero que ustedes obedezcan ni vivan por el terror ni por el temor.
Nie chcę, byście byli posłuszni przez grozę i strach, lecz przez miłość.
Yo quiero que sea por amor. Y aquello me conmovió muchísimo, muchísimo.
Bardzo mnie to wzruszyło.